Zobacz, taka kupka włosów wypadła mi po myciu głowy. To jest ilość włosów po jednym dniu niemycia, czyli myłam głowę ostatni raz 24 godziny temu, a dla porównania to jest ilość po 2 dniach niemycia, czyli od ostatniego mycia minęło 48 godzin. I jak widzisz, ta różnica jest naprawdę widoczna. I właśnie dlatego mycie włosów częściej wcale nie sprawia, że wypada ich więcej. Te włosy i tak by wypadły, tylko one gromadzą się na skórze i wypadają przy kolejnym myciu. Więc nie bój się kolejnego mycia. To mit, że częste mycie głowy równa się większe wypadanie włosów. To tak naprawdę nie ma zupełnie znaczenia. Daj znać, jak często myjesz głowę. Ja mam łojotok, w związku z tym moje włosy zazwyczaj po 24 godzinach od umycia są tłuste, więc myję ją codziennie. Ale jeśli masz suchą skórę głowy i Twoje włosy wyglądają dobrze nawet do trzeciego dnia po umyciu, to możesz myć oczywiście głowę co drugi lub trzeci dzień. Nie każdy musi myć głowę codziennie, ale ważne, żeby myć głowę nie rzadziej niż co 3 dni, bo na włosach osadza się kurz, resztki kosmetyków, różne pyłki i zapach nie zawsze przyjemny. Czasami Ty się do niego przyzwyczajasz, a Twoje otoczenie go czuje.